Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w drugim odcinku z gry FNAF 3. No i kontynuujemy naszą drugą noc. Mam nadzieję, że ogarnę, o co tutaj chodzi w końcu. Dzięki wielkie tutaj za wszystkie rady, które mi powiedzieliście. Już wiem, że nie zabija mnie żaden animatronik oprócz tutaj Springtrapa. I jeśli on się tutaj na mnie patrzy, to niby nie mam się w ogóle na niego patrzeć, tylko po prostu gdzieś tutaj zagrać obok tą melodyjkę, znaczy melodyjkę, to Hello Balloon Boya. O, tu jest. Czyli ja tutaj bym chciał zagrać Balloon Boya i on powinien tu przejść, tak? Czy jak to działa? No i nie przeszedł. Chyba że poszedł do wentów? Nie, no nie ma go w wentach. Kurczę, naprawdę nie wiem, gdzie on jest teraz już. Nie potrafię, tak jak wcześniej w innych częściach ogarniałem, gdzie oni idą, gdzie oni pójdą i tak dalej. Tak tutaj za cholerę nie wiem. O, jest tutaj. Po prostu nie wiem, gdzie on będzie, gdzie on jest. A, dobra, widzę go tutaj kątem oka, czyli on tutaj przychodzi, jak zagram. Dobra, czyli wszystko jest git. Wenty, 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 wenty. Jak ja to mam zamknąć teraz? Ciach? Dobra. Kamera system, okej. No jest dziwnie już, jak wchodzi do wentów. Okej. No to sobie zagrajmy tutaj może. O, jest, dobra, wyszedł. No i co? Chciałem, żebyś... Oj, poszedł sobie gdzieś. Do wentów? Nie. Do wentów tutaj? Nie. O, jest tutaj, dobra, dobra. Niech sobie będzie tam. Okej. Na razie spokój. O nie, ventilation. Szybko. O Jezu, te odgłosy są straszne. Panie Springtrapie, ja bym chciał, żebyś tutaj przyszedł znowu. Dziękuję bardzo. Okej. A co by się stało, jakbym sealował wszystkie tutaj wenty po prostu? Czy ja mogę tylko jedne? Pewnie jedne mogę tylko. To nawet nie... O, nie będę nawet próbował. Niech sobie tam będą te zamknięte. No dalej, dzięki.
O, tu jest, dobra. No to ja bym chciał tutaj. A audio error akurat się zrobił. O. Dawać, dawać. <gasps> Jezu. Dobra. Udało mi się nie dostać jumpscare'a na mordkę. Gdzie on teraz jest? Wenty? O, są wenty. Dobra. To gram audio tutaj. On nie powinien móc przejść tutaj, nie? Teraz. <gasps> Co to było? Co się dzieje? To była mangle? I co teraz? Co teraz mi się stanie? Coś mi się stanie teraz? Dobra, jest tutaj. Wszystko git. Sobie możemy na niego patrzeć chyba, nie? Czy nie? Dobra, tu sobie przeszedł, to tutaj znowu. Oh. Ventilation error, nie. Kurde, w miarę spokojny jest ta noc. Chociaż ten mangle mnie trochę przeraził, bo nie wiem, co tutaj to znaczy. W sumie nie wiem nic, co znaczy tutaj. Żaden animatronik nie wiem, co tutaj robi. Oprócz tego. O, wideo. Wenty. Nie! Nie! Chwila, zrobimy inaczej. Tak. O kurde. No nie. Play audio. I reboot all. Proszę, zadziałaj. Nie wchodź mi do wentów. Nie wchodź mi do wentów. Zamknąłem wenty. Ty, on chodzi po wentach. Gdzie jesteś w wentach? Pajacu. Nie ma go w wentach. Nie, nie ma go, nie ma go tu. No nie wiem, zagrajmy tutaj. Gdzie on jest? Ty, nie ma go. Ty, no nie ma go, gdzie on jest? Co? O.
Kurde, nie wiem, gdzie on jest. Naprawdę nie wiem, gdzie on jest. Szukam go, a... Jest! Szósta. Już myślałem, że mi znowu wyskoczy, tak jak wcześniej. O nie, teraz trzecia noc będzie. Kurde. O! Kolejna minigierka. O kurde, teraz idziemy tym, Bonim. Okej. Follow me znowu. A nie, teraz nie pójdziemy follow me. Teraz sobie pójdziemy gdzie indziej. Gnoju. Nie chcemy być zabici. Bo coś czuję, że będzie to samo. I co tutaj? <gasps> Widzicie? To jest to miejsce, gdzie jest kameraman. Okej. Tu jest przejście jakieś. Tu są jakieś pumpkiny. A i follow me jest tak czy siak. Okej, czyli nic innego nie mogę zrobić. A jak tu pójdę w lewo? O kurde. Jakieś części tu są. Dobra, no to chyba follow him. Nic innego nie możemy zrobić. Myślałem, że tutaj jakiś sekret będzie czy coś. Później Bonim będzie... Znaczy Bonim. Czy później Chicą będziemy iść, czy co? No jestem ciekaw. Follow me. A jak tutaj pójdę? A tu wszystko zabite dechami jest. Okej. Powalone to jest. Error. Dobra, i teraz pewnie my też zginiemy. No właśnie. Masakra. Dobra, trzecia noc. Co ty tu masz do powiedzenia nam?
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit. It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
Nie rozumiem go przez dźwięki z kamery.
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Nie!
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security system.
Kurde, jeden misji przerąbany jest.
This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera.
Dalej, dalej, dalej.
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Remember to smile, no. Sam się smile tej pajacu. O Jezus Maria, straszne, kurde. Jak ta morda Mangle przychodzi, to... Ale ja nadal nie widzę... Nadal nie widzę tutaj tego Springtrapa. To mnie martwi bardzo. Ty, ja nie patrzę w ogóle po wentach, zapomniałem. Nie ma go.
Hello?
Dawaj tu hello może. Kurde. No gdzie ty jesteś, no?
Hello?
Gościu. W ogóle widzicie? Tutaj są takie... Co jest? Co jest? Wenty. O nie! Video ventilation error. Play audio. Map toggle. Nie mam. Dobra. Rebootujemy. Kamera system. Szybko, szybko, szybko. Co to za dźwięk? Taki ambient dziwny. To co, że on jest blisko? Kurde. Chamstwo. Nałożyło się dużo rzeczy. <laughs> Jeszcze raz. Dawać. Jakbym go zobaczył chociaż raz, to bym wiedział, gdzie mniej więcej jest. No, tu cię nie ma, tu cię nie ma. Tu też cię nie ma. Play audio, tutaj. O, widzicie, w ogóle tutaj są te chiki, te cupcake'i, ale takie straszne. O, tu jest, dobra. To tutaj play audio. Sobie zamkniemy. O. Ty nie posłuchał. Ale i tu przechodź. Jesteś? Jesteś, dobra. I tam cię chcemy cały czas. Bo tu nie przejdzie przez wenty, tu w ogóle nie przejdzie, bo jest zamknięte. Video error, dobra.
O kurde. Kamera, system i audio od razu? Co? Już ten dźwięk jest? Czemu? Co się dzieje? Dalej, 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 dalej. Rebootuj. <gasps> O lolololol, co to był za Fredio? Freddy. Fredio. Freddy Mercury. Nie chcemy ciebie nigdzie.
Hi.
Hi. Ty, no nie ma go nigdzie. Znowu? Gdzie ty znikasz, no? <laughs> Jezu. Kurde, Foxy, cholerny. No to dobrze, dobrze. Będzie festiwal krzyków znowu. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? No hello! Gdzie jesteś? Nigdzie go na mapie nie widzę. Tutaj. Dobra. Dalej, dalej. To jest najgorsze. Nie wiesz, gdzie on jest. No fajnie. Jeszcze audio error. Znaczy nie audio, tylko kamera. Porąbane to jest. Skąd mam wiedzieć, gdzie on jest, skoro nawet go na kamerach nie widzę? Jest? Nie ma. Po wentach nie łazi, bo go nie słyszę. O! Jest, dobra, tutaj.
Hello.
Przejdziesz? Nie przeszedł tu. Czemu?
Hello.
Audio error, fajnie. Dalej, dalej. O, jest, dobra, to tutaj teraz. No kurde! Ventilation error. No tu się więcej dzieje. Znaczy podobnie dużo się dzieje jak w dwójce, ale tak mniej ogarniam, o co tu chodzi.
Hi.
Dobra, tutaj zaprowadzimy cię może. Nie, już poszedłeś sobie, nie? Tylko gdzieś ty poszedł?
Dobra, damy tu audio i idziemy na kamery. Znowu ten dźwięk. O co chodzi z tym dźwiękiem? Możecie mi napisać w komentarzach, co to jest ten ambient? Dobra, tu jesteś. Teraz idziesz. Tu sobie poszedłeś. To ja tutaj bym ciebie chciał. Audio error. Ja nie wiem, czy ja mogę patrzeć na tego Freddy'ego, bo chyba z tego, co czytałem, to nie można patrzeć na niego w ogóle. Nie można się nim przejmować. Dobra, tu zagramy audio. Znowu gdzieś polazł. Gdzie ty się szwindasz, no? Szwindobylski. Co jest? Widzieliście? Balloon Boya? A! Jezu, Chica. I co teraz? Jak Chica mnie walna? Co tu się dzieje? Pewnie wabimy go tym gównem właśnie. Audio error. Dobra, szybko. Jeszcze jedna godzinka. Błagam, błagam, no. Będziemy mieli dwie nocki wtedy. Ładnie proszę. Jestem grzeczny. Mogę ładnie prosić? Map toggle, nie. Dawaj, szybko. Video error. Kamera systems. Szybko, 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 no. Usłyszę jakieś kroki cholerne.
Hello?
Tu go nie ma. Tu go nie ma. No gdzie ty się szwindasz znowu, no?
Hello?
Audio error znowu. Jest! 6 AM, 6 AM. Easy, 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 easy. I'm dancing, I'm dancing. Nie, no dobrze jest. O, kolejna. I teraz Chicą będziemy pewnie, nie? No właśnie. Biedne animatroniki. Jakiś pajac je niszczy. Cholerny gnoju. Ty gnoju. No dobrze, ale już czwartą i piątą noc może jutro spróbujemy zrobić. Mam nadzieję, że przejdę.
Bo w sumie FNAF 3 to taki nie jest aż tak straszny, ale z tego, co widziałem, czwórka to będzie tak przerażające doświadczenie, bo dla mnie najgorszą rzeczą jest to, jeśli jest całkowita czerń, nic nie widać i możesz się spodziewać tego jumpscare'a, to jest najgorsze. A widziałem, że właśnie w czwórce jest tego najwięcej, więc no trzeba to szybko przejść i zaczynamy czwóreczkę. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Pa pa.